Witam wszystkich serdecznie z tej strony Corle. Zapraszam
Światło jest w wieży, na ostatnim piętrze.
do kolejnego odcinka z misji pobocznych nadal z Keirą i nadal zdradzającego nam nieco z fabuły. Znaczy, tak mi się wydaje, że może tak się stać. No i potem jak nas ostatnio porobiła, choć w sumie może to i my ją nieco, patrząc na to jak się zakończyło to wszystko, uciekła nam po kryjomu do Kłomnicy. Właśnie tutaj. Chyba się nie polubimy.
Jak? Znalazłaś, czego szukałaś?
Tak, dziękuję, że pytasz. Jak tam? Wyspałeś się?
Wykorzystałaś mnie? Może zapytajmy o papiery.
Po co ci te papiery?
No przecież, żeby kontynuować przerwane tragiczną śmiercią badania.
Czyżby jakieś duchy się tu kryły?
Aleksander pracował nad zarazą Katriony. Chcę wykorzystać jego notatki do opracowania leku, albo chociaż szczepionki.
Ta? I działasz z pobudek czysto humanitarnych?
Nie, działam z pobudek czysto egoistycznych. Możni tego świata wiele by zapłacili za takie remedium. Na przykład Radowid. Może nawet byłby gotów zapomnieć o mojej przeszłości w loży.
A to w ten sposób. Hmm.
Albo jesteś bardzo naiwna, albo znowu próbujesz mnie oszukać.
O co ci chodzi?
Radowid chce jednego – wygrać z Emhyrem. Lek na plagę Katriony nijak mu w tym nie pomoże, więc albo spali cię na stosie razem z tymi notatkami, albo każe ci ich użyć do stworzenia nowej broni.
Nie bądź śmieszny, zarazków nie da się kontrolować.
Jeszcze nie, ale to teoretycznie możliwe, prawda?
Teoretycznie jest też możliwe, żeby jamnik zapłodnił wyżła. Nie mam czasu na dywagację, Geralt. Jadę do Radowida, czy ci się to podoba, czy nie.
Mam wrażenie, że jest ona lekko obrażona na nas. Hmm, możesz mieć na sumieniu tysiące ludzi, a może... Może tak.
Będziesz miała na sumieniu życie setek albo tysięcy ludzi.
Może i tak, ale co za różnica, czy Nilfgaardczycy zginą od żelaza, czy od pieprzonych prądków? Żadna!
Różnica jest taka, że dżuma może się wymknąć spod kontroli, a miecz nie.
Zamknij się na moment i popatrz na mnie. Widzisz te ślady? Pogryzły mnie pluskwy, rozumiesz? Ja mam pluskwy, Geralt. Ja, Keira Metz, doradczyni Foltesta i członkini Loży Czarodziejek. Czego byś nie powiedział, nie zostanę na tych cholernych bagnach ani dnia dłużej. Ani dnia! A jeśli przekroczę Pontar, ludzie Radowida prędzej czy później mnie dopadną. Więc muszę się z nim układać. Nie mam wyboru, rozumiesz?
Nie do końca. Um, może pojedź do właśnie. Tutaj.
Jest trzecia opcja. Pojedź do Kaer Morhen.
Sądzisz, że tam będę bezpieczna?
Jeśli tylko nie wyprowadzisz Lamberta z równowagi, to tak. Ani Emhyr, ani Radowid cię tam nie dosięgną. Luksusów u nas nie uświadczysz, prawda? Ale mamy za to czystą pościel.
To daleko stąd, za linią frontu. Ale jeśli będę się trzymać lasów, a potem gór pustulskich, powinnam się tam przedrzeć niezauważona. No, niech będzie. Nie potrafię ci odmówić, przystojniaku.
Dobre i to. Um, oddaj notatki? Nie, no może sprawdźmy to.
Czy to znaczy, że widzimy się w Kaer Morhen? Łóżka są bez pluskiew. No, prawie.
To się nazywa zachęta. Do zobaczenia, Geralt.
Niech ci będzie, ale mogłabyś mi oddać notatki?
No?
Choć przypuszczam, żeby się na to nie zgodziła. Szybka akcja, szybka misja, a może się... O, nie pozwolili mi wejść do teleportu. No to dziady. No to poszło szybciej niż myślałem. Jeszcze zobaczę w zakończonych zadaniach. No dobra, czyli zadanie zakończyło się dobrze, a jak już jesteśmy na miejscu, myślę, że możemy sprawdzić, jak to się mają tu te dziady całe, które byśmy mieli odprawić. Nim jednak dojdę, no to tu jeszcze trochę powalczę i z wami się widzę już w kręgu, w którym miałem być. No i widzę, że już tu pełno ludzi się zebrało. Przypuszczam, że wszystko rozchodzi się o to, a i znam bardzo dobrze to miejsce, że będę musiał ich chronić przed upiorami. Wcale bym się nie zdziwił. Mieliśmy się spotkać co prawda o północy, ale zobaczymy, co guślarz powie teraz.
Zaczekaj jeszcze.
A, zaczekaj jeszcze, czyli czekamy do północy. Szybka medytacja. To nie będzie północ, tu będzie północ. I zobaczymy, co guślarz nam ciekawego tu wymyśli.
Co ich dręczy, każdy powie.
No.
Witaj.
W samą porę.
Ciekawa, jasna noc.
Ludzie, oto jest ten, który będzie nas chronił. Nie lękajcie się. Wnet zaczniemy wołać zbłąkane dusze. Waszą rzeczą jest bronić nas przed tymi, którym nijak pomóc nie można. Musicie utrzymać złe stworzenia z dala, dopóki guślarz nie skończy dziadów.
Zaczynaj.
Nie pozwólcie naruszyć kręgu i nie dajcie nas pokrzywdzić.
Okej, postaram się jak najbardziej.
Czym jest życie, sami wiecie. Krótką męką na tym świecie. To, co po nim
Mam wrażenie, że przełączyło nam zadanie, więc szybko jeszcze... Właśnie, przerzucę się tutaj. Nie wiem, jak to działa tak dziwnie.
następuje,
Każdy z nas sam decyduje.
zaraz zjawią się przodkowie.
Co ich dręczy, każdy powie.
Czy gotowiście na swady?
Burza psia krew.
Przybywajcie, już czekamy.
Zaczynajmy tedy, dziady.
O, tak. O, widzę, że utopce wyszły, więc no właśnie, znak Igni.
Kto z was wietrznym błądzi szlakiem, nie opuścił tego świata. Tego lekkim, jasnym znakiem przyzywamy, zaklinamy.
I co, paskudo?
Może nie będę mocno komentował, żeby słyszeć te całe...
Czy się mylę?
O właśnie, modły.
Dobrze słyszę. Niechaj kądziel płonie w żarze.
Niechaj duch się nam pokaże.
Przyzywamy, zaklinamy, każdą duszę przebadamy.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie?
Coś szemrze, coś kwiska, ktoś się zbliża do ogniska.
Baba wodna tylko ino. Chodź z nią. Nie za ciekawie tutaj ta walka wygląda. No i cześć. Po dziadach już? Za dużo życia nam niestety nie zostało.
Czy się mylę? Dobrze słyszę? Duch przerywa nocy ciszę.
Niechaj kądziel płonie w żarze, niechaj duch się nam ukaże.
Niechaj duch zabierze głos, wnet poznamy ducha los.
Kim jesteś?
Kim jesteś?
On wie.
Mam go przegnać?
Nie.
Przyszedłem po ciebie, ojcobójco.
Odejdź, siło nieczysta! Zaklinam cię światłem wiecznego ognia! Natychmiast przerwijcie tę ohydę!
Kiedy mus nam pomóc zbłąkanym duszom?
Milcz! Nie będę tolerował nekromancji.
Pomóżcie!
To jest dość ciężka sprawa, ponieważ też i ze Świętym Ogniem współpracowaliśmy.
Odejdźcie stąd, zakłócacie święto.
Ci ludzie praktykują czarną magię i niepokoją zmarłych. Nie możemy na to pozwolić.
Nie masz pojęcia o ich zwyczajach.
Brać go, a ludzi rozpędzić!
No dobra, to nam przyszła dość ciężka walka.
Ludzie, nikt nie Nie wolno przerwać kręgu.
Ale może właśnie nie poradzą sobie z ogniem. Tym bardziej, że miecz mamy całkiem niezły. Szkoda tylko, że ktoś się guślarza naszego dopadł. O właśnie, guślarz jak przywali, to też potrafi. Fatality. I pięknie.
Źle się stało, źle. Biada nam. Krew splamiła uświęconą ziemię. Ale nie wolno przerwać tego, co zaczęte.
Co masz na myśli?
W czym szkodzi przelanie krwi?
Krąg został zbrukany. Zejdą się te, które łakną ludzkiej posoki. Jak bogowie pozwolą, nie będzie ich wiele i guślarzowi uda się skończyć.
No nie zapowiada się ciekawie.
Jeśli chcesz kontynuować, to jestem gotowy.
Ludzie, trzeba dokończyć dziady. Szykujcie się. Przyzywamy, zaklinamy, duszę każdą przebadamy.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie?
Cosik szemrze, cosik piska, ktoś się zbliża do ogniska.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie?
Upiory! Święta ziemia została zbrukana krwią, jednak nie dokończymy rytuału. Ludzie, ratujcie się, uciekajcie, komu życie miłe!
Okej, czyżbym ja też miał uciekać? Na upiory najlepsza będzie pułapka i tu chyba nie ma co kombinować. Więc szybko przegonimy. Nie wiem, czy nie miałem czasem na upiory jakiegoś oleju, ale chyba nic tu nie wyczarujemy, tak i to dosłownie. Dobrze, weszły w moją pułapkę. To akurat jest bardzo dobra sprawa.
Odejdź!
Guślarz, przyznam szczerze, że chyba ze wszystkich osób, które walczyły z nami ramię w ramię, jest <laughs> jednym z najmocniejszych postaci. Czyżby to tyle? To uciekli. A
Wszystko stracone.
Łowcy czarownic musieli dowiedzieć się o dziadach od chłopów. Ten upiór, którego przepędzili, to był duch twojego ojca, prawda? Groził, że wróci i pewnie dotrzyma słowa.
Guślarz nie boi się starego Jamroza.
<laughs>
Upiór nazwał cię ojcobójcą. Miał rację?
Miał.
Żeby ci pomóc, muszę wiedzieć wszystko. Dlaczego zabiłeś ojca?
Guślarz nie chce o tym mówić.
Ale trzeba coś z tym zrobić.
Sam sobie nie poradzisz. Przecież widzę, że się boisz. Upiór będzie miał nad tobą władzę. Przegnam go, ale muszę wiedzieć, gdzie został pochowany. Prawdopodobnie ciało nie rozpadło się w proch i jest jego łącznikiem ze światem żywych.
Jamroz leży w bagnie.
Poszukam ciała i zobaczę, co da się zrobić.
To tyle z dziadów, ale na pewno nim poszukam ciała, to jeszcze sobie poszukam różnych innych ciekawych rzeczy, które tu się kryją po okolicy, ponieważ po takich walkach, no to naprawdę jest co zbierać. Choć chyba te najciekawsze, najdroższe rzeczy mam już ze sobą. Ciekawa sprawa z tym guślarzem, ale w sumie też ciekawie to rozwiązali z tymi bagnami.
Rozpogadza się.
No, wiedział kiedy. Ponieważ rzeczywiście z bagnami jest tak, że te ciała tam potrafią się nie rozłożyć, więc no chyba gorszego miejsca sobie guślarz nie mógł wymyślić, no ale co zrobić. No i tak wcześniej to wyglądało, tak i teraz. Wszystkie drogi prowadzą na bagna, a my się już przeniesiemy tam bezpośrednio. Ja w międzyczasie też naprawię naszą broń gdzieś po drodze. Okej, to widzimy się już tu na bagnach. Znowu w sierocińcu. I niestety ponownie witam na bagnach. Będziemy tutaj szukać ciała ojca guślarza.
Hej, panie! Z daleka od tej mgły, jak wam życie miłe!
Dobra, to powiedz, co jeszcze masz tu do powiedzenia.
Panie, uważajcie, bo na bagnach potwór siedzi. Kto we mgłę wejdzie, już domu nie zobaczy.
Okej, dobrze wiedzieć.
Powiedz coś jeszcze o tym potworze.
Sam go jeno raz widziałem, a i to z dala. Wpierw myślałem, że to człek, ale jak się obrócił, zobaczyłem, że ślepia mu goreją jak węgle, a paszczę ma pełną kłów.
Humanoid, lunarny tryb życia. Hm. Kiedy zaczął atakować?
Z tydzień temu. Wtedy Wojbor zaginął. Niestek i Tomił poszli go szukać. Też nie wrócili. Ja się bojałem. Teraz nikt już na bagna nie chodzi, obóz stoi pusty, a tam taki torf jest, panie, czarny jak smoła, tłuściutki i na opał dobry, i na...
Pasjonujące, ale wróćmy do rzeczy.
Okej, mogę pomóc za opłatą. To aż dziwne.
Mogę pomóc. Za opłatą.
Się rozumie, za darmo przecie nawet wół pługa nie ciągnie.
Okej. Mm. Ile konkretnie? Zobaczmy.
Obawiam się, że jestem bardziej wymagający niż wół. Ile konkretnie jesteś gotów zapłacić?
No właśnie, dlatego możemy tutaj mieć... Wow, piękna stawka. Możemy podjąć negocjacje. Poziom zniecierpliwienia już jest niski. Ustawmy gdzieś stawkę w połowie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Tyle to ja nie mam, ale może parę koron mniej was zadowoli.
Parę to myślę, że o dziesięć mogę obniżyć.
Tyle to ja nie mam, ale może parę koron mniej was zadowoli.
Panie, jak ja mam się handlować z takimi biedakami?
Oj, dużo sobie śpiewacie za usługi, mistrzu, ale niechaj będzie, zgadzam się.
No dobra, mogę bywaj albo biorę się do roboty.
No dobrze, to biorę się do roboty. Gdzie szukać tego potwora?
Zacznijcie na południe stąd, tylko uważajcie, bo nad tymi moczarami wisi teraz jakieś morowe powietrze. Szczypie w oczy, drapie w gardło, ale tak, że udusić się idzie.
Okej, to będzie nasze nowe zlecenie. Aż mnie zastanawia, tak fajna cena, ale zobaczę, gdzie to jest potwór z bagien. No, będzie silny, poziom dwunasty byłby zalecany, ale to zostawimy po prostu na inny czas, a teraz poszukamy mimo wszystko ojca guślarza, pewnie wytężając zmysły. Są tu jakieś stwory trochę przeszkadzające mi w tym wszystkim. Ale z drugiej strony, albo dobra, wybijemy je, to będzie można też inaczej podjąć tu poszukiwania. Albo on zaraz tu wybuchnie, o właśnie. Widać, że te wybuchy później się rozchodzą bardzo fajnie na kolegów. No, w ostatniej chwili. Tak. Kojarzy mi się to z Left four Dead, gdzie właśnie też tam wybuchało, chociaż wtedy się zarazę. Oj, no ogień miałeś pierwszy puścić. To z ciebie za wiedźmin, który daje się tak wyprzedzić. Dobra, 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 już się dogadaliśmy. No i pięknie. Zgnilców już mamy pokonanych. Też fajnie, że coraz mocniejsze te potwory się tu pojawiają. Bo to też ta rozgrywka jest dużo ciekawsza wtedy. Wsiadam na konia, będzie łatwiej na pewno poszukać, przeszukać ten teren. To zresztą nieraz już robiłem. Tam nic nie było. Szukamy czegoś zabarwionego na czerwono. Tu jakbym coś widział, ale mogło mi się tylko wydawać. Może lepiej by było zacząć szukać od centrum, zamiast objeżdżać tu dookoła. Choć przypuszczam, że jeżeli to ojciec jest gdzieś pogrzebany, gdzieś w wodzie.
Tempo, tempo!
No dobra, to przeniosę nas do czasu... O! I się zatopiliśmy. Przeniosę nas do miejsca, gdzie już znajdziemy jakiś ślad. O, i widzę, widzę. Tu niedaleko. Dość szybko to poszło.
Bagno zakonserwowało zwłoki Jamroza. Hmm. Guślarz roztrzaskał mu głowę. Muszę spalić to ciało, żeby upiór odszedł.
To chyba...
Odejdź ze świata żywych i nigdy nie wracaj.
W ten sposób możemy to zrobić. No i szybko wyświadczyliśmy guślarzowi przysługę, czyli myślę, że mapa i przenoszę się gdzieś do jego okolicy tutaj. Oto. No i jesteśmy pod chatą guślarza. Aż chętnie zobaczę, co tam słychać u księżniczki. Co tam sam guślarz ma do powiedzenia. O, księżniczka ma się całkiem dobrze. Mogę z tą pogadać? Nie. Wygląda dość brutalnie. Z Keirą nie poszliśmy do łóżka, to myślę, że i z księżniczką nic z tego nie wyjdzie.
Biały wilk, mądry wilk. Czego wam trzeba?
Znalazłem ciało twojego ojca i spaliłem je.
Dobrzeście zrobili. On wróciłby po mnie.
Tak też myślę.
Jak to było z twoim ojcem? Naprawdę go zabiłeś?
To był zły człowiek. Kiedyś guślarz się go bał, ale potem zmężniał. To, co ojciec robił matce, guślarz nie mógł na to patrzeć. Rozłupał mu łeb siekierą i utopił w bagnie. Ale ludzie wiedzieli.
Duch pewnie już nie wróci.
Dziękuję wam, Wiedźminie. Przyjmijcie to w nagrodę za pomoc. A jeśli kiedyś będziecie potrzebowali ziół lub leków, to guślarz da wam wszystko za pół darmo.
Dobrze wiedzieć w przyszłości. Co jeszcze dostałem tu od ciebie? Punkty doświadczenia. Tak, ziewaj, ziewaj. Korony. Hmm, no guślarz nie taki biedny jest, widzę. Warto było się dorobić czegoś i dowiedzieć czegoś nowego o guślarzu. Okej, to już chyba wszystko, co mogliśmy dostać.
Biały wilk, mądry.
Zobaczę też, czy rzeczywiście ma jakieś towary za pół darmo.
Potrzebuję kilku składników do eliksirów. Pokaż, co masz na sprzedaż.
Szczególnie jakieś jedzenie.
Bywaj.
Okej, zdecydowanie nie, nie nazwałbym tego ceną za pół darmo. Szukam jakiegoś znacznika, ponieważ chciałbym jeszcze się dostać no, na, na misję tutaj, więc uciekamy do wsi Konary, przenieś się, no i widzimy się już pod Wrońcami. Tam chyba też zakończymy po tej misji ten odcinek. Dość ciekawy, dość taki treściwy w stosunku do tych innych, które były, ale mm, też myślę, że... No dobra, już na miejscu zobaczmy.
Wstawaj do walki!
A, czego ten waśmość chce od nas? No dobra, chętnie.
Ej, ty tam! Wstawaj! Będziem się potykać!
Ty byś się mógł o własne ciżmy potknąć, niedorostku.
Wstawaj, mówię! Jam jest Ronwit z Małego Łęgu. Świętym ślubem związan
O, jak mi przykro. Współczuję.
i że dla najpiękniejszej panny Jagódki sto rycerskich pojedynków stoczę. Wyciągaj miecz, co rychlej, bo mi pilno. Jeszcze dziewięćdziesięciu dziewięciu zostało.
Rzeczywiście dość ciekawa sytuacja.
Ale czemu chcesz walczyć właśnie ze mną? Ja twojej pannie Jagódce w niczym nie uchybiłem.
Hmm? Tak? To przyznaj, że panna Jagódka ze wszystkich panien najpiękniejsza. No przyznaj, mówię!
Ale ja jej nigdy na oczy nie widziałem.
Aha! Więc to tak! Ten despekt tylko krew zmazać może! Stawaj do walki!
Okej. Ciekawa sprawa. Chcesz ognia poczuć trochę? Choć ten ogień wiele mu nie zrobi.
Dość! Litości!
Okej.
Wystarczy ci już?
Tak, tym razem miałeś szczęście. Ale kiedy się znowu zmierzymy...
Zejdź mi z oczu.
Wracaj do panny Jagódki, w kabanich podskokach, zanim zmienię zdanie i porachuję ci kości. No już.
No, jeszcze się spotkamy.
Jeszcze zobaczymy. Ciekawe, czy przegrana walka liczy się ujemnie jako minus jeden do tego wszystkiego. No niestety tutaj nie wejdę, ale też tym pozytywnym, zabawnym akcentem, tą stoczoną walką, myślę, że żegnamy się w tym odcinku. Dzięki za to, że jesteście. Dzięki za to, że gramy razem. Grał z wami Corle. Trzymajcie się, hej i do zobaczenia już wkrótce w kolejnych przygodach. Być może tym razem już z misji głównych. Przydałoby się chyba trochę wybrać się w dalsze rejony niż cały czas krążyć po Velen.